Witam was w piątym odcinku z gry Tomb Raider. Um, ostatnio tutaj spotkaliśmy tą tubel, tubylczynię, która nie była do nas um, nastawiona zbyt miło niestety. No i aktualnie z tego co pamiętam, to będziemy starali się ją jakoś przekabacić na naszą stronę, żeby nas polubiła, um, bo możliwe, że ona wie coś o tej całej oazie, gdzie znajduje się to ciało proroka. I możliwe, że nam coś kiedyś o tym powie, jeżeli nas polubi. Ale w sumie to nie jestem pewny. Wiem, że widzieliśmy jakieś wybuchy dzikie, jak ona zobaczyła te wybuchy, to sobie poszła i w sumie no nie wiem do końca gdzie idziemy aktualnie. Kurde, bo tu jest... Aha, to jest chyba droga powrotna. Może nie? Nie, nie wiem w sumie. Ile ja mam strzału? dziewiętnaście i dwie trujące. Może zastrzelę sobie królika? No bo ja skóry potrzebuję z tego co pamiętam. Boże, ale moje celowanie to jest... <laughs> Aha, nie umiem. Matko, jakiś orzeł na mnie leci, halo. Panie orzeł. O, tam jest jakieś ciało, co jest? Dobra, nie, nie strzelajmy. To...
Nie mogę mu teraz pomóc.
Aha, bo on żyje. Jak tam jest, że Lara się chowa? Jeśli to jest jakiś wróg, którego nie widzę, czy co?
Do wszystkich jednostek.
Pierwszy dzień na Syberii i wreszcie się doczekałem. Dwa lata w Afganistanie.
Dostaliśmy informację. Konstantin opuścił więzienie i niedługo tu będzie.
Skąd to słychać? Tylko falówka tu jest, czy co?
Musimy posprzątać cały ten burdel, zanim się tu zjawi. Hej, czy ktoś mnie słyszy? Do jasnej cholery, musimy przywrócić łączność.
<gasps> Oh my god. Czy ja mogę podejść tak po cichu jakoś do niego? Ja chcę go zabić tak po cichu. Oh my god, ja go zamordowałem sobie. Eee, chwila, skąd my przyszliśmy? Stamtąd. Czy tu czegoś więcej nie ma? Się skupiłem w sumie na zabijaniu, a... U, tam jest gniazdo. Aha. Dużo mi to nie dało. Mogę tam jakoś wejść na górę może? No tak chyba niekoniecznie. No, chyba nie mogę. Najgorzej. To ja nie wiem, jak ja to gniazdo miałem strącić stamtąd niby.
Może te butelki niby.
Nigdzie czegoś takiego nie widziałem. Ten szalony sukinsyn zaatakował siekierą trzech uzbrojonych żołnierzy.
Nie mam pojęcia, jak udało im się schwytać żywcem jednego z nich.
Się boję, że ona się wychyli, jak ja coś kliknę i mnie zobaczą.
Kim w ogóle są ci ludzie?
Po wstępnym rozpoznaniu okazało się, że w tych górach jest stara wioska.
To będzie cud, jeżeli oni zobaczą tej butelki, jak nad nimi
Nasi ludzie spodziewali się rolników i myśleli, że poddadzą się bez walki.
Rolnicy, jasne.
przelatuje.
To przecież... Chwila, sprawdzę to.
Jakim cudem oni tego nie zobaczyli?
Tak jest.
Kurde, ja miałem nadzieję, że to tamten sobie pójdzie. Bo do tego nie mam jak podejść po cichu. Bo jest źle obrócony.
Co?
O nie, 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 bo on wraca.
Przyjść tędy.
Dobra. Niech on tu wróci. Tamten sobie pójdzie.
Skąd to się tu wzięło?
Kurde, no obróć się. Ja chcę cię zabić po cichu. No nie obróci się menda, no.
Nic.
Kurde, no.
Droga wolna.
Dobra, zdechnij po prostu. Co na mnie? On mnie nie widział na początku? Co jest? E, dobra, trochę strzał odzyskałem. trzynaście mam. Z tego co pamiętam, te trujące strzały mogę chyba robić... A. Oj, to coś jeszcze chyba jest? Czy nie? Nie, miałem wrażenie, że coś słyszałem, ale chyba jednak nie. Eee, bo te trujące strzały to możemy chyba w biegu robić, a ja mogę to jakoś zostawić, upuścić? Eee, ale takich zwykłych strzał, no to niestety chyba tylko przy ognisku możemy robić, więc trzeba uważać, żeby nam się nie skończyły w trakcie walki.
Dołączają kolejni.
To mogę sobie zeskoczyć po prostu. To wygląda dosyć, no, boleśnie.
Dopóki nie wyślemy tam kogoś, żeby wyłączył pompę, te skrzynie mają znaleźć się jak najdalej od ognia.
Tutaj do krzaka. Aha! O lol.
Jest w nich amunicja. Nie możemy jej stracić.
Od kilku minut nie słyszałem strzałów.
Aha, coś mi chyba nie wyszło.
Myślę, że wszystko w porządku.
Nie licz na to. Bądź w pogotowiu, dopóki nie odzyskamy łączności z więzieniem.
Instynkt bojowy.
Jesteśmy zdani tylko na siebie.
To był śmigłowiec Konstantina. Co on tu do cholery robi?
Czy ja wiem? Nasi schwytali żywcem jednego z tubylców, żeby go przesłuchać, ale straciliśmy przy tym trzech ludzi.
Aha, w sensie, że tego żółtego nikt teraz nie widzi, tak? Ej, to to jest zajebista mechanika w sumie.
Pewnie dowódca chce sprawdzić, czego się dowiedzieliśmy.
Konstantin spodziewa się po nas czegoś więcej. Ktoś peknie za ten błąd.
Dobra.
Najpierw amunicja. Nie mieszaj jej z racjami żywnościowymi. Coś mi się zdaje, że lepiej mieć ją pod ręką.
Gdzie jest ten... Dobra, tam jest jeden.
Tak jest.
Kto widzi tego tutaj najbliżej? <laughs> Czy ktoś jeszcze jest, kogo nie widzę, czy co?
Cholera. Ten wybuch zniszczył większość Racji żywnościowych. Heh. Ta jest do niczego.
Dobra. Wiem, że chyba mnie teraz zobaczą, ale... A może nie? Dobra, teraz tego. Bo tamten się nie obracał w ogóle. Co ma w ogóle tak całe, całą twarz zakrytą? A nie, dobra, myślałem, że nawet oczu nie ma. <laughs>
Pociski kaliber. Widział ktoś pod...
Ale nice, wymordowaliśmy całe, wszystkich w ogóle, nawet nie ujawniając się. Ja kocham takie... Skąd te kroki? Gdzieś ktoś jest jeszcze. Słyszę jakieś głośne kroki. Matko, gdzie ja ich słyszę? Chyba nade mną gdzieś. No to chyba nade mną. Kurde, ja chciałem tutaj się rozejrzeć, bo chociaż nie wiem, tutaj chyba nie ma w sumie nic. Nie, tam coś jest. E, dobra, zabijmy najpierw tych ludzi na górze, bo tutaj tam na górze ktoś był. O, tu są jakieś punkciki.
Widzisz coś przy ogrodzeniu?
Nic, ale o pierwszej zasadce też dowiedzieliśmy się, jak już było za późno.
Matko, jak głośno ich słychać, to brzmi jakby oni byli no
Snajperom wiedzieli, gdzie co jest. To miało być działanie.
Służba nie próżna.
centralnie w tym pokoju, gdzie ja jestem.
Trójca oczekuje
Przyjmowałem już nielegalne zlecenia.
od nas poświęceń.
Tutaj jeden jest tylko? No, bij go. Ale on z kimś gadał. Chyba że on przez krótkofalówkę gadał. Ja tu nie widzę to nikogo więcej. Lara wstała, więc myślę, że to znak, że zabiliśmy wszystkich. Oj. Ach, jest wyważanisko. O! No jest drugi elemencik. Mm, gdzie mamy iść? Na górę gdzieś. Czy wyżej? Ja nie mam pojęcia, dokąd my idziemy. Nie wiem, czy ja coś przespałem, czy... Czy zapomniałem o czymś. Matko, ile tu kruków, jak w Alanie. O matko. No przynajmniej nie musimy się wspinać czekanem. Tylko zaraz nie wiem, czy mam tam na lewo skakać, czy w górę. Chyba na lewo.
Te drogi nie są takie oczywiste. Sobie skoczę w złą stronę, gdzie myślałem, że Lara się złapie, a Lara się nie złapie i sobie zamrę. Nie łatwiej było tam przez płot po prostu przeskoczyć. Co ja mogłem podnieść? Aha. Ja nie wiem, czy to jest do wybuchania, czy do czego to jest. Kurde, nie umiem. Ja musiałbym mieć pistolet, żeby zastrzelić coś takiego. Nie umiem do zwierząt strzelać z łuku. <laughs> Jedynce też mi to nie szło. Za szybkie są zwierzęta. Podpalę je. Dobra, jednak nie podpalę. Podpaliłem go, on nie spłonął. Jakieś tam ognioodporne szczury. To niezła ta ewolucja. Matko, Laren, przestań. Za dużo się, za dużo się w Genshina nagrałem, chcę F-ką podnosić, a pod F-ką mam czekan. Yy, gdzie mamy iść? Już tam na górę, czy gdzie? Tam gdzieś. Czy jest jakieś przejście? Chyba że ja mam wysadzić te... To może mam wysadzić. A, to jest przejście magiczne.
Nie mamy czasu. Zastrzel go! Będzie gadał albo...
Ja myślałem, że po prostu tam... Nie wiem w sumie co. <gasps> Rewolwer, nice. Znaczy nie wiem, czy rewolwer, ale pistolecik, więc...
Mało przyjemna śmierć.
Będzie można szczury zabijać. Ile ja mam amunicji do niego?
Umrzesz tutaj, rozumiesz?
Znaczy, może nie będę strzelał teraz do szczurów, bo ją usłyszą. W sensie nie szczury, tylko oni.
Umrze cała twoja rodzina. Wszyscy będą umierać się
Bo tam coś leży, podnieśmy to.
Nadciąga Armia Czerwona.
Armia Czerwona.
Właśnie teraz. Powiedz nam wszystko.
Eee...
Twoich ludzi. Może udało wam się
Tam mam się dostać, mam przestrzelić przez tą szybę, czy co?
nie przeszkodzi. Jak długo zdołacie nas powstrzymać?
Nie widzę za bardzo tam innej drogi.
Że jak nie odpowiesz, zacznę
Może tędy da się też jakoś wejść.
Nie zważa S R D C. Nie mamy na to czasu.
Ej, kurde, czy oni go tam zabiją? Nie, tam muszę wracać. Ja nie chcę, żeby go zabili. Trudno, najwyżej się pobiję z nimi.
Dłużej się opierasz, w tym gorszej sytuacji stawiasz swoich ludzi.
Gdzie jesteś, gnoju?
Potrafimy okazać litość. Udowodnij, że na to zasługujesz.
Dobrze, że oni wolno strzelają, bo to jak ja celuję, to jest tragedia. To mega dużo czasu mi zajmuje <laughs> celowanie.
Dopadli go.
On wygląda jak ten sam ziomek, jak był martwy.
Muszę... Muszę...
O nie. Nie, nie, nie.
Co, on umarł? <gasps> Nie. Nie, czy ja za późno tutaj przyszedłem, czy ja nie mogłem nic zrobić po prostu. Co, ja go nie mogę uwolnić? A co jest tutaj? W sensie nawet jeżeli typ jest martwy, no to ten... O, mam wytrych. A nie, nie mam wytrycha, dobra. Eee, no to jeżeli typ jest martwy, no to mogłabyś go odwiązać jednak. Ciekawy jestem, czy właśnie amunicję do pistoletu też będziemy mogli robić, ale raczej nie sądzę. A mogę kółkiem od myszki? <gasps> Nie mogę. A chyba, że nie mogę teraz. Nie, nie mogę kółkiem od myszki, o kurde. Dobra. No bo w jedynce chyba się dało. Mi się wydaje, że właśnie kółkiem zmieniałem głównie. Czy jedynka to jest łuk, tak? Dwójka to rewolwer. Ale ogólnie to rewolwer to będzie chyba trójka, a nie dwójka. Która będę się mylił potem, jak będę miał więcej broni. Aj, przypadkiem mapę włączyłem. Eee... Matko, ile tu ludzi. Ciekawe, czy ich też da się zabić po cichu.
Jeśli to nie zadziała, będziemy musieli zatrzymać
Może nie wszystkich, ale chociaż kilku może mi się uda załatwić.
Nie wiem, czy uda nam się tu znaleźć części zamienne.
Zawsze coś. Jakiś szafuncio, czy co?
Miałeś tu nad wszystkim czuwać.
Tak jest, nie spodziewaliśmy się tak silnego oporu.
Miałeś być moimi oczami.
Nie mówię o tych tubylcach, czy o kim?
Myślałem, że zrozumiałeś. Na pewno wiesz, jak wiele zależy od tej operacji.
Tak, ale...
Nie.
Czemu złamię kark?
Nie rozumiesz. Jak mógłbyś zrozumieć?
A. Oj. Krwawo.
Uspokój się. Uspokój. Nie bój się cierpienia.
Ała. A ci jak w ogóle się zeszli, żeby patrzeć? Co, on go nie zabił?
Nasz cel jest w zasięgu ręki, ale musimy być czujni. Jeśli nasz plan się powiedzie, nowy świat stanie przed nami otworem. Sami go ukształtujemy.
Konstantin, jesteś pilnie potrzebny w więzieniu. Mamy jeńca, który może coś wiedzieć.
A on w ogóle ma jakiś tatuaż na twarzy. Czy to jest krew?
Pozostań wierny, a dostąpisz chwały boskiego źródła.
Albo jakaś blizna? Nie wiem, coś ma na twarzy. Nie zwróciłem tu uwagi wcześniej. O, i mam w ogóle fajny karabin. Ciekawe, czy będę mógł go zabrać, ale nie sądzę.
Co mamy z nim zrobić?
Nie ważcie się go tknąć.
O. Serio tak zostawili?
Chyba mamy kolejny wyciek paliwa! Co się do cholery stało?
To cholerstwo ma z pięćdziesiąt lat.
Dobra, chodźmy tam dobić szybko typa.
Chyba zepsuł się zapach.
Dobra, zakręćmy.
<gasps> Dobra, nie widział mnie.
Nadal
Dobra.
Ale mało brakowało. Ja jestem ciekawy, czy oni ciało mogą zobaczyć. Mogę je może złapać? Nie mogę.
Muszę się zaprzeć.
Kurde, szkoda.
Szlag by to. Słączka ma uszkodzony gwint.
Um, ja go nie chcę zabijać na razie, ja go może będę mógł uratować.
Pomożesz mi?
O kurde, jak on mnie nie zauważył? Ej, ci przeciwnicy tutaj naprawdę są jacyś ślepi. Tam mnie i tak nie zobaczy, więc... Mm, nie wiem, czy jest sens, żebym gdzieś tą butelką sobie rzucał, bo ich tam trójka jest. Kurde, tam na górze jeszcze ktoś jest. Ja tam mogę jakoś wejść na górę?
Stracimy całe pieprzone paliwo!
Nie widzę za bardzo drogi tam na górę, może tam są jakieś schody.
Jak tam?
Kurwa, no dalej.
To jego by było naj, najlepiej zdjąć na początek, bo w ogóle chyba jakąś snajpę ma.
Delikatniej.
Gdzieś on mnie nie widzi stąd.
To gówno jest całe zardzewiałe.
Tam, tamtędy, tylko... O, dobra.
Jak tam?
Nie wiem, czy uda mi się zatamować wyciek. Jeśli to nie zadziała, będziemy musieli zacisnąć rurę i poczekać na nowy
Dobra. Jak on mnie nie zauważył? Jak to się stało?
Części zamienne.
Co to się stanęło, <laughs> że on mnie nie zobaczył? Ale dobrze, mam tą umiejętność, że jak e, zabijam po cichu, to od razu ich przeszukuję. Bo to... E, no mogę od razu do następnego celu dzięki temu lecieć. Mm, gdzieś poszedł trzeci typek. A nie, dalej tam stoi. A może ich tam podpalę, bo oni tam są przy jakimś gazie. Ciekawe, czy to wybuchnie. Jezu! Co ja im tam zrobiłem? Oh my god, ja zaraz spłonę. A nie, widzą mnie, kurde. Co? Gdzie jeszcze? Tam. Okej, daleko. Umarł? Umarł chyba. Nie wiem, czy wszyscy, czy ktoś jeszcze? Wszyscy chyba. Czy nie, bo Lara teoretycznie wstała jeszcze z kucania. O, a nie, właśnie, co z tym ziomkiem, co tu leżał? O nie, ja go też zabiłem. Czy nie? Kurde, nie chciałem go zabijać. Myślałem, że może mogę go jakoś uratować, czy coś im pomoże. Jakby podniosłem od nich jakiś surowiec dziwny, nie wiem co to jest. To jakaś skóra, czy? Nie wiem. Może jednak nie muszę zabijać zwierząt, może z przeciwników też dropią e, jakieś fajne rzeczy. O, co za gwiazda w ogóle? Zaraz zerknę, tylko przed to ciało przeszukam.
Chyba tam dość do czytania jest na tej gwieździe, tak mi się wydaje. Jakaś radziecka gwiazda.
Kolejny przykład radzieckiej propagandy. Noc nie powstrzyma nas od pracy.
Hmm. No tak, w sumie tutaj rosyjskiego powinno być najwięcej, w końcu Syberia jest w Rosji. Tak teraz myślę, bo się dziwiłem, że znalazłem tutaj gdzieś rosyjski w ostatnim odcinku. A, tam jeszcze jakieś jagódki są. Znaczy jagódki. W sumie no, zioła jakieś po prostu. Lecznicze. Chciałem to sobie przeskoczyć, bo się boję, że tam przeskoczę, a tam na mnie wrogowie będą czekali. O! Ognisko na mnie czeka, nie wrogowie, nice. Miła odmiana.
Jest tu Konstantin. Człowiek, który próbował mnie zabić w Syrii. Jest brutalny, niebezpieczny, a co gorsza, całkowicie oddany swoim fałszywym przekonaniom.
Aha, to jest ten sam ziomek. Nie, nie, nie poznałem go.
Wygląda na to, że mam szczęście do fanatyków religijnych. Nie ma się jednak co dziwić. Któż inny wyruszyłby na poszukiwanie tajemnicy nieśmiertelności? Jego ludzie wspominali przez radio o więźniu, który może mieć jakieś informacje. Czyżby chodziło o tubylca? A jeśli tak, co takiego może wiedzieć? Trójca nie obejdzie się z nim zbyt delikatnie. Może uda mi się go znaleźć i czegoś się dowiedzieć. Zdobycie zaufania tubylców może okazać się przydatne.
No, no mówię, będziemy pewnie chcieli tych tubylców yy, jakoś do siebie przekonać. Kurczę, nie mam pojęcia, co by tu kupić. To sobie chyba wezmę. No, to wezmę. Yy, a chwila, bo może mogę ten pistolecik jakoś ulepszyć. Yy. Co to się dzieje? Aha, to chwila. Bo tu są... O matko, są różne bronie, tyle że ja mam na razie tylko ten pistolet. O Boże, ale to będzie skomplikowane. I co, i każda z tych broni ma osobne ulepszenia. Excuse me? No, tu jest rewolwer. Tu jest ręczne działo, jakieś księżycowe cień. Boże, ja nie wiem, co są za bronie, nie mam pojęcia. Ja mogę wybrać jakąś... Mo... Mogę wybrać? Mogę zmienić? Za każdym razem jak wybiorę ten pistolet nowy jakiś, to expy dostaję. Bo to chyba... Nie wiem, czy... To nie są jakieś bronie z dodatku przypadkiem. I one mi się odblokowały po prostu w momencie, kiedy... Aha, to odblokuję, jak będę miał nowe te. Jak części uzbieram wszystkie.
Eee, dobra, co ja bym chciał? Bym chciał coś, co jest szybkostrzelne w miarę. Eee, kurczę, nie ma tu broni idealnej, że tak powiem. Co ja mam teraz wzięte? Bo w sumie ta broń, co mam teraz, chyba mi się najbardziej podoba. A, tą podstawową. Ewentualnie nad tą myślę, ale... Może to jest też fajne, no. No chyba to wezmę, bo jest taka najbardziej zbalansowana chyba. Mm. Dobra, zobaczmy łuk. Aha, nie mogę nic. A nie, to mogę. Eee... Nie wiem, czy mi potrzebna szybkostrzelność z łuku. Ja chyba nie chcę, żeby łuk był jakoś bardzo do szybkostrzelności. No, nie wydajmy na razie. Możemy sobie stroik zmienić. Stroik, boże, strój. Duchowy tkacz. Zobaczmy, jak to wygląda. Fajnie brzmi. A zostańmy tak, albo nie, bo mi się nie podoba ten strój. Eee... O, a to, bo to jakieś niebieskie. Bastion Nadziei. <gasps> Te stroje mają tu premię! Nie zauważyłem, teraz dopiero zauważyłem. A ten akurat, co miałem wcześniej, przed chwilą, nie miał żadnej. Świetnie. Taki wręcz. E... Aha, leczenie. Regeneracja zdrowia po obrażeniach. To byłoby spoko, ten mistrz cieni. To nic nie daje. Kurde, czemu te najładniejsze stroje nic nie dają? Najgorzej. Szansa na pozyskanie egzotycznego surowca z zwierzaka. Eee... To albo to. Kurczę, nie wiem. Ewentualnie to z tymi strzałami, ale... Dobra, zostańmy tak. Trochę mi się nie podoba ten strój, ale... Fajny bonus.